Dzień dobry. Mam na imię Agnieszka i razem z moimi kolegami przyjechaliśmy do Was z Teatru Małego Widza z Warszawy. Zobaczcie teraz sami, co się zdarzyło w Manko. Zanim przystąpiłam w ogóle do realizacji takiego spektaklu, najpierw poszłam porozmawiać z dziećmi, żeby się dowiedzieć, czego one tak naprawdę nie wiedzą. Dowiedziałam się, że pieniądze biorą się z bankomatu i że jakby ta praca i to, gdzie jest początek tego wszystkiego i skąd te pieniądze można mieć, gdzieś nie są do końca uświadomione. Co można zrobić z pieniędzmi, to już jakby doskonale wiedzą. Na pytanie, co będzie, jeśli w miasteczku już nie będzie w ogóle pieniędzy, no to ktoś odpowiedział, że będzie wielka bieda. Dzieci nie linkują tego, że pieniądze biorą się z pracy, bo tak naprawdę dla nich fizycznie one wychodzą z bankomatu, tylko no właśnie trzeba sobie zadać pytanie, jak one w tym bankomacie się znajdują. Coraz mniej tych pieniędzy jest realnie widocznych. Płacimy plastikowymi kartami. Dzisiaj wynagrodzenia już się nie przynosi do domu w postaci pliku banknotów, tylko wszystko dzieje się jakoś tak gdzieś tam w eterze.
Co to jest dziura budżetowa?
Że jak się wszystko wyda, to powstaje taka dziura.
No tak, a jak ją naprawić?
Wystarczy trzeba chodzić do pracy.
Tak, dobrze, trzeba chodzić do pracy. I co jeszcze?
I zasypać ją pieniędzmi. Trzeba się uczyć, żeby mieć dobry zawód i dużo zarabiać.
Zawsze mnie gdzieś tam zdumiewa, że one wkręcają się też w tę historię nie tylko tą taką fabularną, ale też w tą ekonomiczną. Zgadują, Próbują odpowiadać na te pytania, które gdzieś tam padają na scenie. To jest w dzieciach niesamowite, że one są otwarte do tego, żeby próbować, mimo że się popełnia błędy. A właśnie na tym polega kreatywność, na tym, że się podejmuje próby. My dorośli już trochę tego nie mamy. Także bardzo jestem zadowolona z dzisiejszych spektakli. Dzieci się śmiały, żywiołowo reagowały, komentowały, zgadywały, zgadywały poprawnie. No i dowodem też na to, że im się podobało, było to, że nie chciały się z nami rozstać i opuścić <laughs> zaaranżowanego tutaj na Wawelu teatru.